Dzień dobry, dzień dobry. Korzystając z okazji, że wzięliśmy na tapet BMW F36, czyli jest to czwóreczka Gran Coupe, moim zdaniem najładniejsza linia, jedna z ładniejszych linii, opowiem tak. No tutaj robiliśmy pewien serwis, a w zasadzie usunęliśmy usterkę taką typową. Kamil, co tutaj za usterka taka typowa występuje?
No, pęknięty ten przewodzik między zbiorniczkiem a głowicą.
Proszę bardzo. I tak naprawdę jest to typowa jakaś tam usterka, która nie jest jakaś kosztowna. Właśnie to wykonaliśmy. I tak jak Wam wspomniałem, korzystając z okazji, chcemy Wam opowiedzieć, a w zasadzie zastanowić się, która wersja silnikowa w tym nadwoziu jest najlepsza. Czyli weźmiemy pod uwagę ekonomię, usterkowość i przyjemność z jazdy. Od razu w tym miejscu powiemy Wam, co to za kolor, bo nam się kolor bardzo podoba, jest bardzo fajny i jest długa nazwa. Jaka to nazwa?
Znaczy, według wszystkich tutaj dostępnych danych to jest Snapper Rocks Blue Metallic.
Także tak, jeżeli ktoś wie, jaka to nazwa, to albo tam napisze, albo potwierdzi. Zapraszam do oglądania odcinka.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room.
A powiedz, Kamil, jak w ogóle Ci się podoba właśnie Gran Coupe 4?
Znaczy to z nowszych BMek, no to dla mnie to jest chyba najfajniejsza opcja. Naprawdę, takie kurczę, no ma po prostu taki sportową ma linię i w dodatku jeszcze wiesz, cztery furtki bezramkowe te szyby, no mi się podoba.
Mnie się też podoba. Uważam, że to jest w tej nowej erze BMek jedna z ładniejszych linii. Tak naprawdę. I chyba dlatego tak długo była robiona, bo ona w 2013 miała premierę i była robiona do 2021.
Mhm.
Gdzie w 2020 chyba już wychodziły te bobry w wersji coupé.
Mhm.
Jak dobrze kojarzę. Jeżeli nie, no to tam widzowie mnie sprostują.
Tutaj mamy wersję akurat o oznaczeniu 430, więc jest to silnik czterocylindrowy. Temperatura. Czterocylindrowy B48 i mocy 256 koni. Były też 420 w benzynce. One miały 184 konie, ale uważam, że ta 430 to jest taki pośrodku samochód i uważam, że najlepszy. Taki użytkowo.
Ale to duża jest ta różnica, nie? Między 2.0 a 3.0. Jak na ten sam silnik, nie?
Tak, to jest... Tak, tak.
Szok.
Ale wiesz co, w N20 też była taka... A nie, w N20 nie była aż taka duża różnica w koniach, ale też była.
A czy tam też chyba było 180 coś i 245.
4?
To też w sumie dużo, no.
Tak, a tu jest... To też dużo, ale o N-kach nawet nie chcemy rozmawiać. Słuchajcie, no tutaj w silnikach B jak się wyjmuje filtr oleju i się spuszcza olej, to ten olej jest normalnie przejrzysty i nie mieni się, tak? A
Znaczy, no przejrzysty to zależy, ile ktoś na nim zrobił, tak? Ale chodzi o to, że nie mieni się tak jak N20, nie?
w NC.
Czy nawet w N55, no też się mieni, no.
Tak, też się mieni, dokładnie.
No nie ma, wiesz.
No słuchajcie, na przełomie 2015-2016, gdy weszła nowa seria 3, w serii 4 właśnie wymieniono wszystkie silniki, tak naprawdę wymieniono, zamontowano silniki serii B. Występował też tutaj silnik trzycylindrowy w benzynce. Jakie tam jest oznaczenie?
No B38.
A, B38. Był też silnik B37, ale on tylko, to był diesel, montowany był tylko i wyłącznie w serii 1. No dobrze, są tu oczywiście 440, oczywiście silnik ten B58 też jest zajebisty, powiem tak, fajnie jeździ. Ale tutaj chcemy właśnie zastanowić się nad tym, nad takim po prostu kompromisem między mocą a utrzymaniem auta.
Mhm. Znaczy ja też nie mam do końca danych, jaka jest różnica w spalaniu na przykład między B48 a B58.
Jest różnica. Myślę, że jest taka różnica między około 2 litrów. Wiesz?
No to nie, no to już jest.
Bo ja jeździłem 440 właśnie z silnikiem B58, no i tam takie średnie spalanie dyszkę, no. A tą 420, no Marika ma 420, nie?
Mhm. No tak, właśnie.
No to tam spalanie jest tak 7-8 litrów. No to taka różnica 2 litrów, nie?
430 podejrzewam, że...
Podejrzewam, że nawet, myślę, że 430 może nawet mniej palić.
Aha.
A ty z ciekawości, jakbyś dał średnie spalanie?
No poczekaj, już patrzymy. 9,3.
Czyli coś pomiędzy, nie?
Coś pomiędzy, no tak, rzeczywiście, patrz.
No. No.
Jeszcze w manualu, tak? To generalnie powinien palić mniej, aczkolwiek auta w automacie w trasie mniej palą, aczkolwiek nie jest to zauważalne już tak jak kiedyś.
No tak, w manualu jest. Wiesz, te nowe automaty mają 8 biegów, tak? Tu jest 6.
No tak.
Też jakaś to różnica jest, nie?
A to może to jest różnica, bo dzisiejsze automaty, te 8 HP to naprawdę mają fajne spalanie.
No.
No i tak, kurczę, no o N-kach, no co, silniki też, bo też silniki diesla serii B też są super. Tylko czy ja wiem, czy jest sens inwestować, kupować samochód diesla w dzisiejszych czasach, gdzie diesel jest droższy, to po pierwsze, on mniej pali. Rzeczywiście mniej pali, ale jedziesz dalej klekotem, no.
Mhm.
Ostatnio jeździłem 420 w dieslu silnikiem B47 i jednak czułem, że to diesel.
No tak. Poza tym, no, przychodzą ci jednak te problemy z klapkami i z EGR-em, nie?
Tak, to jednak wraca, nie?
To jednak zostało, nie? Te problemy.
I z DPF-em, tak? W benzynach jednak nie mamy tych problemów.
Mhm.
No i kultura pracy jest fajna, przyjemna, nie?
Jak go odpalałem po tej naprawie, to też tak odpalił jakby diesel. <laughs> Nie wiem.
<laughs> Znaczy, no to jest kwestia tego wtrysku bezpośredniego, nie?
O.
No na to nie mamy wpływu, aczkolwiek te wtryski też dużo lepiej pracują niż te pierwsze, nie?
Mm.
Wielkie, które kosztują od groma. Ktoś tam pytał ostatnio, jaka jest cena, no to chyba jest tam 2250 za sztukę, nie?
Mm.
A te wtryski można kupić w granicach 300-360 zł i są dostępne wszędzie na Allegro, z Boscha, z oryginału. Tylko że tutaj się rzadko wymienia te wtryski.
No.
I tak naprawdę co takiego naprawialiśmy w tych silnikach, Kamil?
No raz robiliśmy rozrząd i panewki, ale to bardziej tak na życzenie klienta.
Prewencyjnie.
No i się okazało, że ile tam było przebiegu, pamiętasz?
120?
Okazało się, że wszystko jest tip-top, tak?
Tak jest. No i tyle.
Te panewki też, bo to było chyba B58, nie?
Tak, to było B58, ale B58 czy B48, no to jest taki sam silnik, tylko o dwa cylindry mniejszy, ten czterocylindrowy.
No i tak, i te panewki są z tą czerwoną taką tą, nie?
Mają taką powłokę, nie?
I ja raz pamiętam taki przypadek właśnie, że w filtrze, już nie pamiętam, no była to benzyna serii B, w filtrze były właśnie takie czerwone kropeczki i nie wiem, czy to było ze ślizgu, czy z tych panewek, a może ktoś gdzieś coś robił na czerwony silikon, ale była taka sytuacja, nie wiem, czy kojarzysz.
Nie kojarzę.
Było coś takiego.
Nie kojarzę.
No co, no taka różnica też między tym serią w benzynach N a B, no to jest ten rozrząd z tyłu, tak?
Tak.
To jest taka różnica, ale
O benzynę, jeśli chodzi o benzynę.
tak, o benzynę, ale nie jest, z kolei jest mniej obsługowy ten rozrząd. No nie trzeba przy aż takich przebiegach jak w N20 go wymieniać, nie?
No w N20 no to znam przypadki 70 tysięcy, nawet znam przypadki 60 tysięcy i łańcuch po prostu luźny był.
Mm.
To jest w ogóle jakaś porażka, nie?
Nie no, zgadza się.
Wczoraj rozmawiałem z kolegą, który ma właśnie 440 B58. On chyba dokładnie ma 326 koni chyba z serii.
Mhm.
Tylko to w Stanach, nie? Witek, tak naprawdę.
Mhm.
Z Witkiem rozmawiałem, jego kolega oddał na tuning. No i tam wymienili intercooler, downpipe, wymienili, zrobili program i zgadnij, ile uzyskali mocy.
450.
Tak. Ale kurde, no to jest... <laughs> No to teraz mnie zastrzeliłeś, no.
O, widzisz.
No i co? Uważasz super, nie?
No tak.
450 koni i naprawdę ten silnik fajnie działa i fajnie mu zrobili.
No to za...
Bo 440 koni jest jak włączysz na sport. A jak włączysz na jazdę normalną, czy tam tą komfortową, to masz serię 260.
A. Seria w ogóle.
360.
Okej.
300, przepraszam.
No to tak. Trochę więcej, ale ten.
326, no kurde.
Czyli tak jak w Wemkach przycisk N, nie?
Tak, tak, znaczy w M-kach to się przepustnice szybciej działają, nie?
No.
A tutaj po prostu dajesz sport i masz 450 koni, nie?
Mhm. No fajnie.
Taki tuning zrobili.
No to zobacz, E90 MK miała 420, nie?
No tak.
No.
No tak, tylko tam wolno ssąca, nie?
No tak, no ale takie porównanie, nie? Że zmienia się pewna epoka i wiesz, i samochody niekoniecznie sportowe, tylko no cywilne, tak? Tylko że po prostu stuningowane, wiesz.
No tutaj jeszcze z Kamilem pozakulisowo rozmawialiśmy, że czy takim autem można pojechać na tor, nie?
Jadą lepiej.
No bo każdy kupuje w zasadzie M-kę. No nie każdy też M-ką jeździ na tor, nie?
No tak.
Jakbym kupił sobie M-kę, no to tą M-ką bym pojechał na tor, no na 100%, nie?
Mhm.
Aczkolwiek ja normalnym cywilnym autem też lubię pojechać na tor. Także słuchajcie, jeżeli nawet macie słaby samochód, to warto na tor pojechać, poprawić po prostu swoje umiejętności, bo gdzie indziej można poprawić jak na torze, tak?
No tak, to generalnie to jest też myślę, że taki temat, nie wiem, może na jakiś inny odcinek albo gdzieś przy okazji na jakimś live'ie, no ale sam po prostu temat, że mocny samochód, a przepisy ruchu drogowego, tak? No
No właśnie, i o tym też, no to można zrobić osobne, aczkolwiek możemy tu o tym wspomnieć, tak? Po co nam, no ja, dlatego mówię, jeżeli się kupuje M-Powera, czy jakiś naprawdę supercar, no to kurczę, gdzie tym pojeździć, no?
No tak, no jest jakby samochody są coraz mocniejsze, a przepisy są coraz ostrzejsze, nie?
Gdzie to sobie spróbować, jak to jeździ?
Jeśli chodzi o przekraczanie prędkości i tak dalej.
Tak.
No już nie mnie tam oceniać, czy to jest słuszne, czy nie. Chodzi mi o sam fakt po prostu takiego paradoksu, nie?
No bo nawet przepisy jakieś produkcji tych samochodów nie zabraniają, żeby samochody były, prawda, wolniejsze.
No tak, no zgadza się.
No wiadomo, są tam jakieś, wiesz, jest kaganiec tak zwany założony. Samochody na Japonię chyba mają kaganiec w ogóle 180 km na godzinę, bo się z tym spotkałem.
Oj, to bardzo.
Europejskie mają różnie, tam M-ki mają chyba 250, Porsche mają 270, no ale to myślę, że to nie zależy od przepisów, a raczej od producenta.
No nie, dla mnie też to jest, no nie wiem po co. To nie wiem, dziwne to jest, no wiesz. To czemu nie, no nie wiem, nie wiem, <laughs> nie wiem co powiedzieć.
No masz na przykład 760, która ma oznaczenie M, ale ona z M-ką to nie ma nic wspólnego, tylko jest oznaczona M760 i w tych samochodach jak się zdejmie kaganiec, to te samochody jeżdżą po 330 na godzinę.
No tak, tylko no jakby nie wiem z perspektywy producenta, co ten kaganiec ma na celu, tak?
Na celu.
Czy nie wiem, przedłużyć żywotność silnika? No pytanie, czy przy takich prędkościach to jest, czy to jest ten etap, kurczę, pracy silnika, w którym on się najwięcej zużywa? No myślę, że nie, bo ile razy się przekracza prędkość taką dużą, nie?
No dokładnie. No tak no mów, mów.
A tak samo nie tyczy się to przepisów, no bo wiesz, no i tak 200 nie można jeździć, to czemu na 250, nie? No nie wiem, dziwne.
No tylko w Niemczech można.
No tak.
Do tego też opony są produkowane, prawda? Takie drogowe opony są produkowane też do 300 na godzinę na przykład.
Mhm.
Przecież no mają indeks prędkości, tak?
No tak.
Ale dobra, nie będziemy się w to zagłębiać i drążyć tematu. Chcieliśmy wam tutaj właśnie przedstawić nasz punkt widzenia odnośnie wersji silnikowych właśnie w Gran Coupe. Od razu w tym miejscu chcę wam powiedzieć, że w Gran Coupe nie było M-Powera. Najwyższą właśnie była 440 o mocy 326 koni.
Czyli EMA tylko w coupé była, tak?
Tak, EMA była tylko w coupé.
A właśnie, i tam był silnik tylko S58 czy S55 też był?
Chyba też S55. Tak.
Czyli były dwa modele M, tak?
Tak, były przedliftowe i poliftowe.
I one tam miały 420 koni, czy coś takiego, 421. Szczerze, nie przygotowałem się do tego.
Okej. <laughs>
<laughs> Ale widzowie na pewno wiedzą, jak jest, więc tam nam napiszą i się czegoś dowiemy się z komentarzy znowu, tak?
No tak. A ja bym jeszcze coś innego. Czy w takim razie w benzynie między czterocylindrowym a sześciocylindrowym są jakieś koszty droższe utrzymania sześciocylindrowego oprócz spalania?
Tak.
Co na przykład?
No więcej cewek, więcej świec, więcej oleju.
No tak.
No i chyba tyle.
Okej.
I chyba tyle, tak? No na pewno szybciej się zużywają podzespoły, tak mi się wydaje. No, łożyska, dyfer i tak dalej, no bo jednak to ma większą moc, więcej momentu, ruszasz ze świateł szybciej i tak dalej, więc to gdzieś się musi, wiesz, kumulować.
No więcej momentu, tak.
A
Silnik też cięższy, więc nie wiem, może poduszki silnika na przykład.
amortyzatory, no tego typu rzeczy, nie?
No. Okej.
Bo tak to innych aspektów raczej nie widzę, nie? Czyli będzie ten koszt. No tutaj można sobie zażyczyć hamulce M lub zwykłe, więc między hamulcami M a zwykłymi też jest bardzo duża różnica w cenie. No ale to jest też indywidualna sprawa, bo tak jak tutaj na przykład jest mała nawigacja, ale hamulce są M.
No tak.
To zależy, kto sobie co życzy. Generalnie mi na przykład ta duża nawigacja nie jest potrzebna, aczkolwiek jak masz małą, to nie masz... A tu jest czytnik płyt akurat.
A może to nawigacja tylko, nie wiem.
A może to tylko nawigacja. Dobra, nie chcę się w to zagłębiać. My zajmujemy się mechaniką i chcieliśmy wam właśnie tutaj przedstawić taki aspekt właśnie ekonomiczny. O, może tak.
A ja bym z tą nawigacją może bym powiedział trochę tak, że mała mi też nie przeszkadza, ale jednak na większej się fajniej patrzy. To tak jakby jak masz mały telewizor i też no oglądasz wszystko fajnie, ale jednak jak jest większy, to fajniej się, wiesz, operuje tym.
No, no tak. No tak.
No ale to już tam, no wiadomo. <laughs>
Kwestia indywidualna, tak? Bo silnik, no to nie mamy wyboru. Znaczy mamy wybór silnika, tak? Ale go już nie możemy jakoś zmodernizować. A wnętrze auta możemy sobie nawigację, coś tam, jak jest duża nawigacja, to też zegary są cyfrowe, tu są analogowe, tak?
Aha. No to dla mnie analogowe zegary to jest duży plus.
Dla mnie też, ja też wolę właśnie analogowe, nie?
O.
No i tu jest chyba ta temperatura uproszczona, nie? Bo jest, czy nie? Czy on się wtedy tam różni chyba, nie? Ten znaczek.
No tu niby pokazuje temperaturę oleju silnika, tak? Ale na ile to jest zgodne z prawdą, no to trzeba by zobaczyć.
No to czyli... No dobra, to co? Tym akcentem kończymy odcineczek. Mam nadzieję, że się podobał. Napiszcie w komentarzach. Jak dotrwaliście do końca, to napiszcie ACS OK. Przynajmniej będziemy wiedzieli, czy dotrwaliście.
O.
Pamiętajcie o lajkach, subach, komentarzach i tyle i co. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się.